Hej, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w kolejnym odcinku z naszej prymitywnej serii w Arku. Jak widzicie, niestety ludzie, nie jest to mapa, na której graliśmy w poprzednim odcinku. Jest to spowodowane tym, że były jakieś problemy, jakieś bugi na tamtej mapie. Crashowało mi już ze dwa razy podczas nagrywania odcinka, więc zdenerwowałem się, usunąłem tego moda i jestem z powrotem na naszej normalnej arkowej mapce. I tak jak prosiliście, oczywiście będzie robione wszystko dla was na odcinku, więc nie zrobimy nic, czego nie widzieliście. No, nie ma nasze, naszego e, dinozaura, jakim był właśnie ten parazaur. No, ponieważ wraz e, z usunięciem mapy usunął się tam tak jakby nam serwerek. Usunęło się wszystkie rzeczy, które tam były. I cóż, jesteśmy tutaj, mam podstawowe itemy, znalazłem miejscówkę na bazę. Tutaj jakoś sobie zrobimy. Zacznijmy od małych rzeczy, ale potem to będzie wielka metropolia, ludzie, to będzie coś niesamowitego. Ale najmniejszy, największy problem, jaki tutaj widzę póki co, to to, że jest mało drzew dookoła, więc w sumie nie jestem pewien co do tej lokalizacji, bo musiałbym tutaj tuptać, to rozwalić i potem zapierdzielać aż tam daleko po, po następne, po następne drzewa. No dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Przemęczę się najwy- najwyżej. I tyle, tyle w temacie. Zrobimy sobie jakąś prostą chatkę. Póki co z drewna, ale z czasem to będzie coś po prostu tak pięknego, że opadnie wam kopara. Ze względu na to, że mamy naszego moda pobranego No Collision i ogólnie zupdate'owane wiele rzeczy do produkcji właśnie domów. Więc dzięki temu będziemy mogli budować takie fajne domy, jakich na normalnych serwerach no po prostu nie jesteśmy w stanie, bo, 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 bo zobaczycie zresztą, no zobaczycie zaraz to, jak to wygląda. Ale w ogóle, czy ja mam jakiś engram na budowanie? Tylko taczowe. To nawet wiecie co, powiem tak, to nawet nam się chyba nie opłaca tego robić. Yy, wywalę te drewno póki co. Nie, czekajcie, ile możemy? Yy, drop item, no dobra, zdrop, zdropimy tam. Najwyżej, no to długo jakoś nam nie, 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 nie zajmowało czasu, więc sobie poradzimy. Zrobimy w ten sposób, że musimy upolować jakieś dinozaury, żeby nabić level i wraz z wyższym levelem po prostu będziemy budować chatkę. Ja bym się zaczaił na tego, tego pana, jakim jest Bronto. Zobaczył jego level i pokazał wam, jak to się robi z samą procą. Jeżeli będzie miał jakiś niski, nie będzie problemu. Natomiast jeżeli okaże się, że to Bronto na siedemdziesiątym, nawet nie będę próbował go atakować.
Potrzebujemy troszkę kamyczków i to w sumie nie tak troszkę, ale od pizdy ich, jak to mawiają poeci. I zaraz zaczniemy imprezę. Dobra, trzydzieści kamyków. Jakby co ludzie, tutaj jest odrobinę zwiększony przelicznik. No na singlu niestety nie da się tego zwiększyć jakoś masakrycznie, jest chyba razy dwa albo razy trzy. Więc będzie szybciej, ale nie aż tak masakrycznie szybko. Więc, więc tak. Ile mamy tych kamyków? czterdzieści sześć to troszkę mało. Potrzebujemy co najmniej siedemdziesięciu. Tak sobie wyznaczyłem i tak zrobimy. Oj, zaraz nam postać umrze. Dobra, daj, daj, dajmy mu chwilę odsapnąć, bo, bo ziomeczek zaraz padnie na zawał. Ale na szczęście karetkę może słyszycie na zewnątrz i ona zaraz do niego przyjedzie. I tak, jeszcze jedna rzecz to to, że... Co chciałem powiedzieć? Jezu, zapomniałem, co chciałem powiedzieć niestety. A to, to coś było całkiem fajnego. A, że jakość w, w nagrań moich z Arka będzie już teraz dużo lepsza, ponieważ ustawiłem sobie na najwyższą rozdzielczość i troszkę gorsze ustawienia, no bo nie, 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 o, nie jestem w stanie pozwolić sobie na, yy, na Full H D i sześćdziesiąt F P S ów. Tak dobrze to to nie ma. Jeps. Nie wiem ile, czy nam się w ogóle uda to z tym gówienkiem zrobić. Miejmy nadzieję, że się uda. Zaprowadźmy go tutaj pod skałkę i będziemy go bić po łbie. Jak nie, to, to po prostu mamy przesrane. Ewentualnie czy go oswoić. Możemy go równie dobrze próbować oswoić potem. Gdzie on jest? Tu jest, no idealnie. Tylko czy ja trafię? Jak tu się strzela? Po środku? Jep. Ale jestem żałosny. Ziomeczku. O dobra, żałosny razy dwa. O, teraz trafię mu w łeb. Okej, dostał. Dobra, czy on mnie może uderzyć tutaj? Dobra. O, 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 nie możesz mnie uderzyć. Czy z bani mi się siekniesz? Nie siekniesz mi. Po, no chodź tu z tą głową. W głowę bym cię szybciej powalił. No dobra, spróbujemy tak. Ewentualnie jestem bardzo ciekaw, czy mogę mu skoczyć na plecy i tłuc go pałką. Bo ewentualnie możemy zrobić też tak. Jak mówię, że będziemy go po prostu bili tą pałką zaraz w plecy. Ale to może się skończyć moją śmiercią, więc to będzie takie jolo. Muszę wpierdzielać te malinki, jagódki, bo, bo, bo nie mam wody, a one trochę mi dadzą. Dobra, napierdziela jak z kałacha. Ratatatatata. Mogę nie wyrzucać drewna, to bym sobie zrobił nową procę. Ale tak to zrąbałem.
W sumie on jest już troszkę obity, więc nie jest aż tak tragicznie. On się tak szybko nie uleczy. I, i mi się popsuł właśnie ta. Co mi brakuje? Co mi tutaj potrzeba? Trzy drewna. No dobra, to jestem w stanie jakoś sobie tutaj ogarnąć, czy nie bardzo? Musiałbym zejść. Dobra, to robimy test. Jolo. Dobra, dobra, jestem dead. Yy, no niestety nie zadziałało to tak, jak mi się wymarzyło. I chwilę mi zajmie, zanim odszukam sobie z powrotem mojego ciała, więc dajcie mi moment. Yy, tak. Gdzie uciekasz, mordeczko? Wracaj do mnie natychmiast. W dupala dostaniesz kamykiem i co? No, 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 chodź tu. Może jak tutaj staniesz, to, to będzie git, bo nie wejdziesz i tak. A będę mógł ci walić w łeb. To byłoby nice. No Jezu, jaki jesteś zwiksowany, ziomuś. No, jak blisko ty, ty... Moja mordo kochana. Zobaczymy, kiedy zaczniesz spierdzielać. Kamieni za dużo to nie wziąłem na ciebie, ale tak kilka razy i się uda. W ogóle nie wiem, czy to będzie worth it. Czy nie opłaca mi się bardziej na przykład atakować słabszych dinozaurów, a, a łatwiejszych do zabicia? Jakbym zabił ich więcej, tak? Niż takiego jednego brontozaura. Ciężko mi powiedzieć. Czekajcie, ja mogę go bić teraz po mordzie pałą. Równie dobrze. Zapomniałem, jak on tutaj tak blisko stoi. To tłucz dziada. Ile on może mieć życia? Mało, zaraz będzie uciekał. Zresztą moje tutaj ciosy są tak mocne. No, popsuła nam się. No to siekierką teraz. Jeb siekierką. No ale ty nic, biedaczku, nie możesz zrobić, aż się tylko krew wylewa tutaj. O co ty uciekasz? Czyżbyś uciekał? Czyżbyś uciekał? Chodź tu. Chodź tu. Nie ma uciekania. Oskuruję cię. Ciekawe, ile expa jest, tak z ciekawości za niego. Czy to naprawdę się opłacało robić? Czy nie? Dobra, zabity. Zabiłem Bronto. Sam. To jest naprawdę, jestem człowiek orkiestra. Trzeba go jeszcze tutaj pobić, żeby wziąć sobie trochę skóry, trochę mięsa, bo na pewno to się nam wszystko przyda. I teraz, o, mamy Primita. No, nie będziemy raczej oswajać nic mięsożernego na, na ten czas. No, ale na pewno nam się jakoś tam przyda. Gin, no ile ty możesz tutaj umierać? Dobra, poszedł. Mamy trzysta dwadzieścia expa na dwieście siedemdziesiąt, no. Nie wiem, to są dwa levele czy jeden? Przyda nam się stamina. To jest jeden level. Trochę lipa. Trochę lipa, ale w sumie blisko jest do następnego.
Najlepiej by było, jakbyśmy wbili tutaj jakiś dziesiąty level, jak najszybciej. W sumie mogę wam poopowiadać jakieś głupoty przez ten czas i ja nazbieram fibra i zrobię trochę czapeczek, ludzie. No, przykro mi, że tak te odcinki póki co wyglądają, ale potem będzie naprawdę zajebiście. Mam już fajne pomysły, co tutaj zrobić. Mam pobrane fajne mody, które mogą tutaj urozmaicić nam rozgrywkę, więc na pewno się nie będziecie nudzić. No, te pierwsze odcinki musicie jakoś przeboleć. Zresztą sami je chcieliście. Nie wiem, czy to mi się opłaca w ogóle. Ile? Chociaż jeden exp za to wejdzie? Sprawdźmy, ile jest expów, zapomniałem. Mamy trzysta trzydzieści. Jeden, no dobra, zróbmy sobie to. I przez ten czas możemy jeszcze, nie wiem, napierdzielać yy, kilofem o skałę. To będzie takie super. Najlepiej to robić narkotyki, no. Nie oszukujmy się, ale nie mam zgniłego mięsa. Yy, przez co, no cóż, nie zrobiłem na razie narkotyków, nie mam potrzebnych itemów po prostu, ale no tak. Kwestia czasu, będzie to wszystko wyglądało cacy, pizdeczka. Więc, więc po prostu dajcie mi dwa odcinki. Wbiję dziesiąty level, będą drewniane rzeczy i będzie ładnie. Bo taki jest mój plan. Nie będzie na dziesiątym drewnianych rzeczy, nie ma nawet takiej opcji. <laughs> Czekajcie. Mam rów, mam to, mam to, mam drewno. No dobra, chociaż może na dziesiątym się uda. Jakbym zrobił to... No, na dziesiątym odblokujemy me- masę, masę tego wszystkiego. O Jezu, ja nie mam ubranych rzeczy. No to nie, nieźle. Czapek mam dużo. Buty. To. Jeszcze coś tutaj. Nie mamy niestety odblokowanych jeszcze na e, rękawic, żebyśmy na rączkach coś nosili. Ale już blisko levela, więc porozwalam tutaj trochę drewnianych tych. Znaczy drewna nazbieram. W sumie mogę już się powoli zabierać za produkcję fundamentów. Fiber, wood. To nam trochę się z tym zejdzie, ale będzie worth it. Będzie worth it, ludzie. Musicie mi uwierzyć. Tylko nie wiem, co też robić z budowaniem. No, bo mo mogę was, mogę wam nagrać, jak buduję chociaż ten pierwszy budyneczek. Pierwszą naszą taką bazę, powiedzmy. Ale już jak będę robił na przykład, nie wiem, jakieś dodatki czy coś, jakieś mury. Myślę, że tego nie będę nagrywał, bo, bo to będzie po prostu mega nudne. Coś wymyślę, coś będzie coś fajnego naprawdę. Nie musicie się martwić. Zaufajcie mi, będzie fajnie. Dobra, czy dostaniemy teraz level? Byłbym zadowolony. Mamy level. Wow, bardzo dużo expa nam weszło. Więc myślę, że sporo właśnie też leveli wejdzie nam podczas budowy tego domu. Co będzie fajne. Pójdę jeszcze... Wait, ile mam waita? sto dziesięć. Stop, wait a minute. Okidoki. Czyli tak. Drewniane fundamenty mamy. Potrzebujemy tego. Mam jeszcze pięć engram pointsów, no ale cóż.
Nic z tym nie zrobimy. I zabieramy się dalej za, za ciachanie tego drewna, no. Potrzeba nam troszkę fundamentów. A najgorsze jest to, że blisko nie ma bazy i będziemy musieli dymać. No, dymać będziemy musieli. Chociaż można też uznać, że ta baza będzie taką chwilową, taką prowizoryczną bazą. Jeszcze tego nie wiem. To jest wszystko do obgadania, obmyślenia. I tak, ile w sumie jest punktów? Dokładnie mam siedemdziesiąt, dajmy, zaokrąglimy osiemdziesiąt, czyli mamy jakieś dwadzieścia expa za, za ten fundament. E, czego nam brakuje, żebyśmy mogli zrobić kolejny? Drewna. Ok, pić nam się chce. Robimy tak, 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 tak. Co do odcinków z Arka z Flotharem, jeszcze chciałem nadmienić, że nie wiem, kiedy one się pojawią. Mam też problemy z wejściem na serwer do Flothara, więc tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, kiedy nam się uda to wszystko ogarnąć, ale no już próbowaliśmy parę razy to zrobić, niestety nieskutecznie. Teraz jak odinstalowałem tego Arka, bo jestem w sumie chwilę po reinstalce, zobaczymy jutro, jak Flothar będzie miał czas, czy to wszystko, czy te wszystkie moje starania nie poszły na marne. No i zobaczymy, jak to będzie, ziom. Jak to mawiał znany polski raper Bonzo. Dobra, jep, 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 touch. Czego brakuje? dziesięciu drewna. Okej, wszystko rozumiem. Naprawiliśmy sobie pałeczkę. Pałeczka przemiany. Eee, tak. Jeżeli oglądaliście, jak to się nazywało? Tam był Omi. Ta Shaolin Pojedynek Mistrzów. O, tak to się nazywało. <laughs> Musiałem sobie przypomnieć. Dobra, chyba będziemy mieć teraz dziesiąty level. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że tajmowania zwierząt wam, dinozaurów, nie będę pokazywał, bo jest to najnudniejszy proces. Już y, ciechanie drzew jest ciekawsze, bo mogę coś robić po prostu, a tam muszę stać jak lamus i po prostu się patrzeć. Tutaj mogę przynajmniej chodzić, cały czas jest jakaś tam dynamika czy inne gówna i jest ok. No jak widzimy, co tutaj mamy. Wooden shield, aha, spyglass, spyglass, dupa. Ja potrzebuję wooden door frame, potrzebuję door frame'a, ceilinga i w sumie tego. Okej, dobra, mamy wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne do zrobienia domku. Dobra, tak na dobrą sprawę chyba budowania domku też wam nie będę pokazywał, bo no nie wiem, czy to, to chcecie oglądać.
Nie wiem. Chyba wam nie będę pokazywał, bo na razie to, to, to jest nudne. To jest taki drugi odcinek wprowadzający, który też za, za dużo akcji w sobie nie ma poza tą walką z tym brontozaurem, więc następny będzie odcinek już w naszej małej chatce i będziemy się zajmować polowaniem na zwierzęta. Musimy jakieś sobie zdobyć, przede wszystkim jakiegoś raptorka czy coś, żebyśmy mieli na czym jeździć. Gra samemu jest o tyle trudna, że musimy do wszystkiego po prostu dojść samemu. Tak więc ten odcinek jest taki krótszy, kończy się już teraz. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć.